Rozmowa dnia, Anna Trzcińska, witam Państwa. Nadchodzą kolejne święta Bożego Narodzenia w czasach pandemii. Czy nauczyliśmy się żyć w tych trudnych czasach? Nie tracimy wiary i radości życia? Czy żyje nam się trudniej? A kryzys dotyka nie tylko rodziny, nie tylko bliskich, ale także wiary. Dziś gościem rozmowy dnia jest ksiądz prałat Wojciech Przybyła, dyrektor Caritas Diecezji Bydgoskiej, prezes Fundacji Wiatrak. Witam serdecznie księdza prałata.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Pandemia osłabia czy wzmacnia nas wewnętrznie?
Myślę, że to nie ma zero-jedynkowej odpowiedzi, dlatego że mamy do czynienia z osobami, które są zmęczone tym stanem, które potrzebują pomocy specjalistycznej, psychologów, pedagogów, które potrzebują wsparcia osób bliskich, którym źle się żyje za zamkniętymi drzwiami, ale również myślę, że wzmacnia pewną wspólnotowość, takie poczucie dobra dla drugiego człowieka. Więc są ci, którzy potrzebują tej pomocy i budzą się już od wielu miesięcy ci, którzy tę pomoc pragną ofiarować.
No, historia pokazuje, że w trudnych czasach Kościół zawsze był ważny, ale ten Kościół w dobie pandemii, Kościół z limitami, Kościół online jest silny? Czy to są właśnie nowe trudności, które pojawiły się na drodze Kościoła i wiernych?
Dla duszpasterstwa są to nowe wyzwania, niewątpliwie tak. Natomiast Kościół, jeśli spojrzymy z perspektywy wiary, to Kościół zawsze jest silny Jezusem Chrystusem. I jeśli przejdziemy w tę przestrzeń i będziemy szukali tej siły w Jezusie Chrystusie, to ona będzie. Natomiast każda formuła nowa, która na dzisiaj jest potrzebna, duszpasterska, pomocowa, formuła miłosierdzia, ona musiała ewoluować, bo to, o czym pani redaktor wspomniała, no, jest nowym zadaniem Kościoła na ten moment.
I to zadanie jest zadaniem trudnym.
No, przyzwyczajamy się do pewnych rzeczy, pewne rzeczy były normalne, utarte, a teraz trzeba czegoś nowego, czegoś innego. Zawsze jest znak zapytania, czy sobie poradzimy, czy damy radę. Ale ja wracam jak jeszcze raz do tej samej przestrzeni. Jeśli będziemy podchodzili w przestrzeni wiary, jeśli będziemy szukali siły w tej Bożej dziecinie, w tej miłości, która ma się za parę dni narodzić, to z pewnością damy radę. Bo czego potrzeba człowiekowi? Trzeba właśnie wiary, nadziei i miłości. I to nieustannie, bez względu na formułę, Kościół ofiarowuje.
A Caritas dzisiaj organizowała akcję pomocy dla potrzebujących. Było to rozdawanie paczek i proszę księdza, to była pomoc materialna. I co ksiądz odczuwał, co ksiądz myślał, patrząc na tę akcję? Pomoc materialna bardzo ważna, czy też potrzebna pomoc duchowa?
Panie redaktor, ja myślę, że Zawsze jest mi trudno powiedzieć o tym jednorazowym wydarzeniu, dlatego że szufladkowanie jakby wydarzenia chociażby z dzisiejszego dnia jest niesprawiedliwe dla całej pracy Caritas i Kościoła, który posługuje w dziełach miłosierdzia, bo on nie zamyka się na rzecz świąt Wielkiej Nocy, Bożego Narodzenia, czy Adwentu, czy Wielkiego Postu. My posługujemy człowiekowi każdego dnia. To dzisiejsze wydarzenie, może spektakularne, jest po to, aby powiedzieć z jednej strony tym ludziom, którzy jeszcze może nie zauważyli, że mają wokół siebie ludzi potrzebujących, obudźmy się, wlejmy w nadzieję tym, którzy tej nadziei potrzebują. Z drugiej strony, żeby powiedzieć dziękuję tym wszystkim, którzy od zawsze próbują wspierać nasze działania, naszą instytucję, jaką jest Caritas, czy też Kościół, ale również powiedzenie tym ludziom, którzy potrzebują pomocy, nie jesteście dzisiaj sami, jesteśmy obok was. I wypływa to z miłości właśnie, którą przynosi nikt inny jak Jezus Chrystus, bo musimy na tym budować, bo to nie jest nasza siła, to, że my potrafimy się zorganizować. Tą siłą jest to Boże Narodzenie, ale nie konkretny dzień, 24, 25 dzień grudnia, tylko to prawdziwe Boże Narodzenie, które ma być codziennie w sercu każdego z nas i my mamy przyczyniać się do tego, aby była większy spokój, pokój, nadzieja, miłość wokół każdego.
Czyli to nie była tylko paczka wręczana komuś, ale również dobre słowo, wsparcie i też miłość.
Absolutnie tak. Przy dzisiejszym wydarzeniu bardzo czynnie brał udział i uczestniczył biskup Krzysztof Wodarczyk, nasz ordynariusz. Moi pracownicy, współpracownicy Caritas, my znamy tych ludzi doskonale, którzy również dzisiaj do nas przyszli. Mówimy do nich po imieniu. Oni są dla nas ważni i oni myślę, że to dzisiaj również odczuli. Tak jak każdego dnia, kiedy pukają do naszych drzwi, czy do drzwi łaźni, czy do drzwi jadłodajni, w którymkolwiek z miejsc w Bydgoszczy. Bo przecież nie robimy tego ani na pokaz, ani po to, żeby się lepiej czuć. Robimy to z miłości i robimy to z szacunku do ich człowieczeństwa, licząc na to, że być może taki gest rozbudzi w nich możliwości, nadzieję, da jakąś nową szansę.
Ksiądz biskup uczestniczył w tej akcji. To była też okazja, żeby rozmawiać z wiernymi. Ksiądz biskup mówił na początku swojej służby w diecezji bydgoskiej, że chce poznać problemy Kościoła bydgoskiego. Czy o tych problemach dzisiaj się mówiło?
Ksiądz biskup najpierw rozmawiał indywidualnie z poszczególnymi osobami, które oczekiwały na paczki. Później podczas samego wydawania tych paczek zadawał pytania, pytał o stan zdrowia, pytał o imię. Ksiądz biskup Krzysztof lubi mówić do człowieka bardzo indywidualnie. I to dzisiaj też wiele osób mogło to odczuć. Więc myślę, że takie zadania, które stają przed nami, przed Kościołem z racji chociażby świąt, ale też codziennej posługi, są również głęboko w sercu księdza biskupa, bo jedno z jego zawołań w biskupich to miłosierdzie. Łaska, miłosierdzie, pokój. Więc to są te trzy, które stanowią o dużym szacunku do człowieka.
A jak zmieniła się działalność? Czy się zmieniła działalność organizacji Caritas w dobie pandemii? Bo gdy czyta się informacje, to jest i wigilijne dzieło pomocy dzieciom, i jest uczyń jeden mały, wielki krok w słusznej sprawie. Sporo jest informacji, że dużo się dzieje.
My nie przestaliśmy pracować, tylko pracujemy w troszkę innej formule, bo kiedy nie było pandemii, mogliśmy zasiąść do wspólnego stołu wigilijnego w przestrzeni miasta Bydgoszczy. Odbywały się wigilie w różnych innych miejscach. Z tej racji, że są obostrzenia, postanowiliśmy w tym roku ofiarować paczki żywnościowe z upominkami, ze słodyczami, z owocami, żeby trafiła ta nadzieja do tych wszystkich osób, ale w bezpieczny sposób. Na pewno kwestie związane z całym tym anturażem pandemicznym, czyli zabezpieczenia maseczek, dezynfekcja, trzymanie jeszcze większego reżimu sanitarnego, to się wszystko u nas dzieje. Chociażby posiłki, które wydajemy naszym osobom potrzebującym, to są też posiłki wydawane w zamkniętych lunchboxach, żeby jak najmniej osób postronnych miało kontakt z tą żywnością, żeby ta żywność też była bezpieczna. No, staramy się właśnie w ten sposób funkcjonować w bezpieczny sposób.
A wigilijna świeca, czyli wigilijne dzieło pomocy dzieciom zabłyśnie, będzie zapalona w wielu domach?
Tak.
Ponad 40 tysięcy świec tylko w diecezji bydgoskiej, ale na diecezję bydgoską składa się jeszcze cała archidiecezja gnieźnieńska, więc 4 jeszcze inne diecezje. Więc myślę, że to dzieło jest absolutnie z jednej strony potrzebne, ale z drugiej strony również oczekiwane, dlatego że w pierwszych tygodniach bardzo szybko świece znalazły miejsce już w prywatnych domach. Musieliśmy domawiać, musieliśmy zasilać parafię kolejnymi zapasami świec. Więc to dzieło no już blisko 30-letnie, no ma już swoją głęboką tradycję.
Bo to dzieło wyjątkowe raz rozjaśnia dom, światło w domu, bo jest ta świeca kupowana, ale dwa, rozjaśnia też serca, czy też daje uśmiechy dzieciom, bo chodzi tutaj o specjalny program stypendialny.
Oczywiście tak, to jest program stypendialny. To są, dzięki tym środkom są zasilane również obiady czy wyżywienia dla dzieci, różnego rodzaju pomoc psychologiczna, pedagogiczna, wypoczynkowa, ale również z każdej świecy przeznaczane są środki z całej Polski na dzieła międzynarodowe, czy Syria, czy inne miejsca, które tej pomocy oczekują, myśląc o milusińskich, o najmłodszych.
Czas świąt, też i czas przed świętami, to taki czas właśnie rozważania, myślenia, ale też dzielenia się. Czy tego dzielenia w nas jest sporo, czy raczej tak jak pandemia zamyka instytucje, zamyka też serca?
Widzimy otwartość ludzką, zarówno taką bardzo fizyczną, zgłaszają się wolontariusze, osoby chętne do pomocy przy pracach, które są związane chociażby z przygotowaniem, bo zapakować 1,5 tysiąca paczek nie jest prostą sprawą i wolontariusze nas nie zawiedli. Ale mamy piękne gesty, bardzo często utajnione, bo osoby proszą, żeby nie mówić o nich bardzo konkretnie, ale za ich pomocą idą bardzo konkretne, materialne wsparcia w postaci wspaniałych, ciepłych kurtek, obuwia, lekarstw, żywności i wielu innych rzeczy.
Czy pracę, czy działalność Caritas udało się połączyć z Fundacją Wiatrak, czy nie?
Są to troszkę dwa różne światy.
I myślę, że one się uzupełniają, ale się nie...
No, łączy je wiara i człowiek na pewno.
Tak, ale się, znaczy się uzupełniają, ale się nie przenikają na tyle, żeby którakolwiek z tych przestrzeni została zmarginalizowana.
Jedna i druga funkcjonuje w dobie pandemii, a to jest przecież ogromny sukces.
Funkcjonuje niełatwo, bo też kwestia jakby Fundacji Wiatrak to jest też bardzo konkretny człowiek, młody człowiek, dziecko, młodzież. I to wszystko zostało jakby nam zabrane, jakby przez przepisy, przez zamknięcia zajęć dodatkowych i tego bezpośredniego kontaktu z osobami. Ale myślę, że ten nowy czas pokaże nową odsłonę i nową rzeczywistość i że damy radę.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Przypomnę, ksiądz prałat Wojciech Przybyła, dyrektor Caritas Diecezji Bydgoskiej, był gościem programu. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję ślicznie.